Cześć wszystkim, ja się nazywam Jacek Onkiża, to jest Hawkeye, czyli cotygodniowe podsumowanie tego, co działo się w tenisie w ubiegłym tygodniu. Były dwa turnieje, bo zaczyna się U S Open, rozpoczyna się ostatni wielki szlem tego sezonu, ale zanim to, no to właśnie tydzień przygotowawczy, zaledwie dwa turnieje, dwa turnieje nie za wysoko obsadzone, ale to jak zwykle w takich sytuacjach bywa, zazwyczaj e, tak to właśnie jest, ci najlepsi oszczędzają siły, no ale było kilka mocnych nazwisk, zarówno w Winston-Salem u panów i w Cleveland u pań, ale tytuły dla, no, dosyć nieoczekiwanych, czy to dla Sorribes Tormo w finale Cleveland, a w Winston-Salem swój trzeci ty-, tytuł w tym sezonie dla Sebastiana Baeza, taki cichy bohater tego sezonu. Oczywiście to wszystko turnieje niższej rangi, turnieje, no wcześniej na Mączce pierwszy jego turniej na nawierzchni twardej, natomiast jeżeli popatrzymy na takiego Sebastiana Baeza, chociażby w tym turnieju, do każdego meczu podchodził jako underdog, czy to większy, czy mniejszy, natomiast w każdym przez bookmacherów był skazywany na porażkę. Tutaj pokonywał wszystkich i naprawdę w niezłym stylu sięgnął po końcowe zwycięstwo. Oprócz tego oczywiście mieliśmy kwalifikacje do U S Open, ale niestety bez żadnego Polaka. Po raz pierwszy od bodajże dwa tysiące siedemnastego roku, od Wimbledonu. Wtedy też żadnego Polaka ani Polki nie obejrzeliśmy na, na starcie kwalifikacji. Także zaledwie mm, mamy u pań Magdę Fręch, Magdę Linette, Igę Świątek, u panów e, ten jeden, Hubert Hurkacz. E, Ta czwórka, tych czworo tenisistów będzie rywalizować o najwyższe cele. Już dzisiaj rozpoczyna się rywalizacja, ale tak jak mówię, zanim to, a też pokrótce przedstawię, jak to wygląda przed startem nowojorskiego turnieju, zaledwie przed tym, tuż przed tym podsumowanie pokrótce tych dwóch turniejów, być może trochę pominiętych, natomiast trzeba oddać co należne zwycięzcom tego tygodnia. Zacznijmy od Sebastiana Baeza, bo tak jak mówiłem, to jest jego trzeci turniej w tym sezonie. Niedawno cały ten sierpień, bo na początku sierpnia wygrywał na mączce, a teraz triumfuje pierwszy raz na hardzie. To taki zawodnik, który kiedy grał w Next Gen Finals, to były jego w ogóle pierwsze mecze w karierze na nawierzchni twardej. Także on nie dość, że za bardzo jej nie lubi, no to jeszcze za bardzo w porównaniu do innych tenisistów, zwłaszcza z Europy, to nie ma tak okazji na nich grać, oprócz tych wielkich turniejów. Tutaj oczywiście te pierwsze mecze z Galanem to może nie, nie było jakiegoś wielkiego, wielkiej sensacji, że tam Baez wygrał, ale mecz z Laszlo Djere, oczywiście to też jest zawodnik Serb, który preferuje nawierzchnię ziemną, natomiast w tym sezonie, zwłaszcza w ostatnich tygodniach, miesiącach, Laszlo Djere radził sobie nieźle, a tutaj w drugim secie Sebastian Baez wygrywa sześć zero. To takiej, takiej destrukcji raczej nikt się nie spodziewał. Czy pokonany chociażby Vukic, bardzo dobry tenisista, bardzo dobrze radzący sobie ostatnio Australijczyk. W ogóle ta fala Australijczyków jakby przyszła i to nie właśnie taka next-genowa, ale trochę starsza. Gdzieś właśnie Aleksander Vukic, jest przecież Max Purcell też świetnie sobie radzący, Alex de Minaur zaczął grać o wiele, wiele lepiej. Wydawałoby się, kiedy popatrzylibyśmy parę lat temu, że to może de Minaur faktycznie, ale że raczej Kokkinakis i Kyrgios będą wyznaczać trendy australijskiemu tenisowi. Tutaj przecież jest ten Hijikata, młody dwudziestodwuletni tenisista, który przecież wygrał już U S, Australian Open w deblu, teraz w singlu też radzi sobie nie najgorzej. Jest to oczywiście australijski talent, natomiast odbiegając od, od Aust-, Australii, no to właśnie Sebastian Baez tutaj z Vukiciem sobie poradził. Poradził sobie też z Laszlo Djere, ale przede wszystkim, chyba zwłaszcza poradził sobie w swojej pierwszej, takim, takim naprawdę wielkim sprawdzianie z Borną Ćoriciem, dwa tiebreaki. W świetnym stylu obroniony, wrócił, potrafił odrobić straty, wrócić i wygrać z Borną Ćoriciem, a zresztą za niedługo rewanż, bo w pierwszej rundzie U S Open właśnie tych dwóch panów na siebie trafiło. To też będzie niezmiernie ciekawe, jak sobie poradzi Sebastian Baez z Ćoriciem, jednak best of five, formuła zupełnie inna, to zmęczenie dodatkowego meczu. Natomiast ten drugi mecz to z Jirzym Leheczką, finałowy następny, też wygrany. Jiří Lehečka podchodził też jako faworyt zdecydowany. Czech radzi sobie przecież bardzo dobrze, potrafi właśnie na twardej nawierzchni też radzić sobie świetnie, pokonywać o wiele lepiej, lepszych zawodników wydawałoby się niż Sebastian Baez. Tutaj w świetnym stylu pokonuje go Sebastian Baez, a w półfinale był jeszcze oczywiście Sebastian Korda, ale on niestety doznał kontuzji. Miejmy nadzieję, że to nie uniemożliwi mu gry, a przynajmniej gry na tych wysokich obrotach, bo przed Wimbledonem grał taki bardzo dobry turniej, bardzo dobry tenis pokazywał Sebastian Korda, a później ta porażka, mm, porażka już w pierwszej rundzie, to była sensacja przecież, że tak szybko odpada Korda. Przecież mówił na, w kon-, na, konfer-, na konferencji prasowej, że to jest, on sam się postrzega jako, jeden, jako jednego z faworytów tego turnieju. Dosyć szybko przeszła weryfikacja. Sebastian Korda to też taki niespełniony amerykański talent. Technicznie gra pięknie, ogląda się go wspaniale, ale jednak kiedy przychodzi ważny, trudny mecz, jakby mentalnie nie wytrzymywał tego napięcia Sebastian Korda, niestety, bo, bo ja osobiście też bardzo kibicuję Kordzie, to zawodnik, którego ogląda się niezwykle przyjemnie, chociaż pamię-, polscy kibice raczej bardziej pamiętają go negatywnie z tej porażki z Hubertem, porażki Huberta Hurkacza w tegorocznym, na tegorocznym Australian Open. Ale oprócz tego, no to przecież wydaje się być nie tylko sympatycznym tenisistą, ale naprawdę bardzo solidnym. Taki nieszczęśliwy upadek i trochę w zawieszeniu, no bo poddał mecz walkowerem, nie, nie, nie zagrał tego meczu półfinałowego. Miał jeden mecz mniej Jiří Lehečka do finału. A czy Sebastian Korda wyzdrowieje w pełni, to, to się okaże. Miejmy nadzieję, że tam nic groźnego się nie stało. Natomiast koniec końców to właśnie wspomniany Argentyńczyk Baez świętuje triumf, trzeci triumf w tym sezonie. Naprawdę trzy turnieje A T P w jednym sezonie to mało zawodników jest w stanie się pochwalić taką, taką cyfrą. Bardzo, bardzo dobry turniej, bardzo solidny tenis zagrany i też takie przełamanie właśnie, przełamanie, też może zerwanie z taką łatką, bo wiemy, że zwłaszcza zawodnicy z Ameryki Południowej, kiedy przychodzą grać w tenisa, jakby od razu dostawali tę łatkę zawodników, którzy grają dobrze tylko na ziemi. Natomiast po tym turnieju w Kitzbühel teraz jeszcze dokłada jeszcze lepiej na nawierzchni twardej, tuż przed U S Open. Czy zagra taki sam tenis, czy znowu pokona Bornę Ćoricia, zobaczymy już niebawem. Natomiast jeżeli chodzi o turniej pań, to tam Sorribes Tormo spotkała się z Aleksandrową. To też dosyć ciekawy finał, jeżeli chodzi o charakterystykę gry obu pań, bo Aleksandrowa i Aleksandrowa i Sorribes Tormo to są zupełnie dwa różne bieguny grania w tenisa. Jedna to Rosjanka, która gra dosyć agresywnie, która nie kalkuluje za bardzo. Jeżeli wychodzi, to wychodzi, jeżeli nie wychodzi, to nie wychodzi. I taki był zresztą ten mecz, szarpany z jej strony, dużo piłek oczywiście wygranych, ale też dużo niewymuszonych błędów. To taka typowa charakterystyka grania Aleksandrowej. To raczej nie jest rzecz, która się w jej graniu zmieni. Jeżeli ona ma dobry dzień, to potrafi wygrać e, praktycznie z każdym. I z Igą Świątek już e, parę razy narobiła jej kłopotów. Tutaj Sorribes Tormo to jest zupełnie druga, e, druga przypadłość. Ona jest zawodniczką niezwykle e, często pasywną, ale ona jak potrafi wytrzymywać wymiany, jak potrafi grać regularnie i za to też trzeba jej pogratulować. Czasami jest to może trochę denerwujące, że, że brakuje takiej intencji, brakuje agresji właśnie. Natomiast jeżeli brakuje agresji, to przede wszystkim jest regularność i to jest też ogromna wartość, zwłaszcza w tenisie. Zwłaszcza w tenisie pań, bo tam często bardzo dużo roszad, bardzo dużo takich mieszanych momentów falowania. Tutaj Sorribes Tormo to jest raczej zawodniczka, która powyżej pewnego poziomu nie zagra, ale poniżej tak samo. Wiemy, że to, to jest taki zupełnie inny kasus gry, na przykład z perspektywy Igi Świątek, bo mieliśmy to, ona grała zresztą z obiema paniami, no, Sorribes Tormo grała już niedawno na Wimbledonie, tam rozbita Hiszpanka, w zasadzie jakby na trening wyszła Iga Świątek, bo tu rozrzucała Z jednej strony kortu na drugą Sorribes Tormo, a z drugiej strony ta Aleksandrowa, która często gra szarp, grą szarpie, a to też wpływa negatywnie na, na Igę. Ona też nie radzi sobie często właśnie z tymi, z tą nieregularnością, kiedy rywalka wręcz jest nieregularna, kiedy raz zagra wybitny passing shot, kiedy przyspieszy backhandem, kiedy zagra coś zupełnie niespodziewanego, kiedy gra mocno, płasko, głęboko, ale przy tym popełnia dużo błędów, to czasami dla Igi to jest o wiele gorsze niż taka równa, mniej nieprzewidywalna, a jednak bardziej stabilna gra. Tak też zresztą z, obie, z obiema paniami takie właśnie Iga ma doświadczenie. W drugim secie to też taka ciekawostka tenisowa. Sorribes Tormo wygrała seta nie posyłając ani jednego winnera i to jest też taka statystyka dosyć interesująca. Wcześniej pokonała Kudermietową, Sloane Stephens i to takie wyniki sześć jeden w tych setach, więc zdecydowanie dominowała. W zasadzie do finału nie straciła seta. Ten pierwszy set to przegrany set z Ekateriną Aleksandrową, ten pierwszy otwierająca, ta pierwsza otwierająca partia, no ale tak jak mówiłem, w drugim secie bez winnera, ale jednak wygrany set. W obu tych setach swoją drogą e, Sorribes Tormo e, przegrywała już ze stratą przełamania, ale koniec końców i tak e, potrafiła odrobić te straty i wygrać. Za to ogromne gratulacje, świętuje swój drugi zawodowy tytuł w karierze. Pierwszy to tam był dwa lata temu bodajże w Guadalajarze, teraz e, to tuż przed U S Open Cleveland. Zobaczymy, czy będzie w stanie sobie poradzić na U S Open, bo dostała naprawdę trudną rywalkę, Kalinina, Ukrainka, na starcie w pierwszej rundzie. To też może być dosyć interesujące starcie, jeżeli chodzi właśnie o pierwszą rundę. Jeżeli chodzi o kwalifikacje do U S Open, to tak jak już wcześniej wspomniałem, bez żadnego Polaka, bez żadnej Polki w eliminacjach na starcie nikt z Polaków się nie stawił, no bo Daniel Michalski, Kacper Żuk, bardzo słabe te sezony w ich wykonaniu, nie załapali się rankingowo na to, na możliwość uczestniczenia w kwalifikacjach, a wiemy, że ten, to, to załapanie rankingowe to jest naprawdę wystarczy, wystarczy, to jest oczywiście takie <laughs> łatwe słowo, natomiast to brak rozwoju Kacpra Żuka to jest też temat zupełnie na osobny odcinek. Natomiast Daniel Michalski, wydawało się w pewnym momencie, że to on będzie tym zawodnikiem, który stanie się trzecią rakietą świata po dyskwalifikacji Kamila Majchrzaka, momentalnie drugą rakietą świata, Polski oczywiście, nie, nie świata. To jednak raczej jest za wysoki sufit jak na, na Daniela Michalskiego. Oczywiście bardzo serdecznie mu tego życzymy. Natomiast mm, też y, dokonuje się jakiś, nawet jeżeli nie regres, to zdecydowanie stagnacja, y, czy to w challengerach, czy nawet w tych turniejach niższej rangi.
bo też zszedł ostatnio do I T F-ów, grał w dwudziestkach piątkach, też nie dał rady tych turniejów wygrać. Kacper Żuk to jest taki zawodnik, który cały czas łapie, ma takie dobre serie w I T F-ach, później przychodzi e, gra na, w Challengerach i zupełnie się sypie. Były przebłyski w Polsce, były przebłyski w turnieju w Kozerkach. Czy tak będzie, czy będzie w stanie być może na Australian Open załapać się na kwalifikacje? Oby tak było. Natomiast w tym momencie to są tacy zawodnicy jak Olaf Pieczkowski, jak Martyn Pawelski, zawodnicy o wiele młodsi, ta nowa generacja, z nimi wiążą się największe nadzieje. Miejmy nadzieję, że właśnie oni w kwalifikacjach prędzej czy później zagrają i ich sufit jest, wydaje mi się, tenisowo znacznie wyżej niż Kacpra Żuka czy Daniela Michalskiego. Jeżeli chodzi o, o Kacpra, to mnie się wydaje, że on jest w stanie, jego sufit gdzieś leży na tym graniu w Challengerach jako solidny zawodnik okolice sto pięćdziesiątego miejsca, może, może setnego, ale raczej bliżej sto pięćdziesiątego, bliżej setki wydaje mi się Daniel Michalski jest w stanie się zakręcić. Natomiast i Olaf Pieczkowski, e, i, i chociażby właśnie Martyn Pawelski to są dla mnie tacy zawodnicy, którzy obaj są w stanie do pierwszej setki spokojnie dojść. Wydaje mi się, zwłaszcza Martyn Pawelski to też taki zawodnik, który swoją bazuje też na takiej sile swojej. Na te, to jest taki zawodnik, który on też przerasta czasami w swoim wieku, zwłaszcza dwa lata temu, rok temu jeszcze był zawodnikiem, który wytrzymywał taki, taką moc uderzeniową i to jest też czasami taki kasus ludzi, którzy osiągają duże sukcesy w turniejach juniorskich, dlatego że oni są dużo na przykład silniejsi, mają lepszy serwis, pod tym względem dominują. Natomiast kiedy wchodzi się na ten zawodowy poziom, gdzie każdy już przynajmniej taki poziom, ale zwłaszcza raczej nawet dużo wyższy prezentuje, no to ich największa moc już nie jest największą mocą, jeżeli chodzi o rozgrywki właśnie A T P. Oby tak nie było z Martynem Pawelskim. Miejmy nadzieję, że to jest ten zawodnik, który też będzie świętował wielkie sukcesy. U pań, no to wiadomo, od razu rzuca się na myśl Maja Chwalińska. To jest też e, dziewczyna, która naprawdę szuka formy dłuższego czasu, ale ona się zmaga z masą różnych problemów. To jest też zawodniczka, która e, w zasadzie jej los zupełnie nie sprzyja, bo ani zdrowotnie, ani mentalnie. E, bardzo często z tymi obiema sferami są problemy u Mai. Miejmy nadzieję, to też jest wciąż młoda zawodniczka, ona wciąż, zwłaszcza że jej sufit jest dosyć wysoko, ale jej warunki fizyczne są zdecydowanie, e, no to taka, są, nie wiem, może Jasmine Paolini albo takie zawodniczki em, drobne, nie wiem, Sara Errani. E, to są takie zawodniczki, które e, pomimo swoich drobnych warunków potrafią osiągać e, wielkie No może nie jakieś wielkie sukcesy w top dziesięć, ale wejście do światowej setki, no to jest naprawdę ogromna e, nobilitacja i ogromne wyróżnienie, więc to, że e, sufit, nie wiem, Huberta Hurkacza i jego porażki z Djokovicem czy Alcarazem, no to to jest też zupełnie inna liga. Natomiast dla reszty naszych tenisistów takie wejście do pierwszej setki to by było naprawdę e, ogromne osiągnięcie i, i gdzieś tutaj, myślę, możemy patrzeć czy to na Maję Chwalińską, czy to na tych młodych polskich tenisistów. Miejmy nadzieję, że to będzie coś osiągalnego. Dawno nie oglądaliśmy kilkoro Polaków w setce. No teraz mamy taką sytuację, że jest Linette, że jest Fręch, jest Iga Świątek. To są zawodniczki, które oczywiście oprócz Igi, to, to te, czy, czy Magdalena Fręch naprawdę niezły rozwój ostatnimi czasy, ostatnimi czasy. Czy, czy będzie w stanie to utrzymać? Wydaje mi się, że ta, to miejsce w siódmej, szóstej dziesiątce to też jest coś na jej, na jej barki do uniesienia. Miejmy nadzieję, że też będzie w stanie w tym miejscu się zakręcić, że coraz więcej Polaków będzie stanowiło właśnie nie tylko bo w zasadzie te sukcesy Igi Świątek czy Huberta, one przysłaniają całą resztę, całą tę też ciemniejszą stronę, trudniejszą stronę, ale też nie pozwalają docenić tych mniejszych sukcesów, bo wydaje mi się, że to też jest bardzo ważne, żebyśmy mieli taki, takie tenisowe zaplecze, które niekoniecznie wejdzie do pierwszej dziesiątki, niekoniecznie będzie w pierwszej trójce albo będzie nawet w pierwszej dwudziestce, ale właśnie będzie grało czasami w turniejach A T P, regularnie w challengerach, czy tam będzie też świętowało jakieś sukcesy. Brakuje nam tego zaplecza. Wydaje się, że teraz to młode pokolenie, które wchodzi, ma takie, taką przestrzeń, ma takie możliwości, żeby tam właśnie wylądować. Oby tak się stało. No i oczywiście em, życzymy jeszcze o wiele, wiele więcej. Natomiast jeżeli chodzi o ten tydzień, to by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!